Uwaga! Przed oglądnięciem tego filmiku skonsultuj się z ulotką bądź przeczytaj lekarza lub farmaceutę.
Pierdolę, nic nie niszczę. Chcesz, to niszcz. Uff.
Teraz też możesz zniszczyć, ale uważaj. A kur... Palę się, fuck!
Tam wodę miałeś z tyłu!
Gdzie?
No teraz to już wiesz.
A jest, no. Teraz tam już. Musztarda po obiedzie.
Będziesz pchał znowu.
Znowu będę pchał.
<laughs> No jesteś facet, no stary. Ja mam pchać?
A mnie kto... O, jadę, jadę.
<laughs> Super, super.
Jadę.
Spadam, spadam! Dobra, jadę.
O. Spadam, jadę. Bi, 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 bi.
<laughs>
O.
Pi, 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 jeb.
Tak, ja tak czułem, że tak będzie.
Wybierz właściwie miejsce, możesz niszczyć przycisk.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
I możesz... Co? Gdzie to jest? Wybierz właściwe miejsce, możesz niszczyć przycisk. Jaki przycisk?
Tu masz przycisk, bierz go.
Aha, wybierz właściwe miejsce, czyli no dobra, to ja tutaj są jakieś strzałeczki, więc zakładam, że to tu.
Masz.
Nie, tu się nic nie dzieje.
Masz. Masz.
O kurde, wszystkie moje itemy poszły. Ja pierdzielę.
Masz. No tu ci rzucam ci, lolu!
Aha! <laughs>
<laughs> Facepalm!
O!
Dobra, idę. Naciśnij jeszcze raz.
Au!
Ała.
O, śnieg.
Wiesz co, wiadro. Łahaha, to wskazuje.
A ja mam tutaj węgielek w piecyku.
To bardzo dobrze, bo mam 3 węgla i buton.
Buton, a czekaj, to jest skrzynia.
3 węgla. Gdzie masz piecyk?
Diamonty. Wiesz co? Wiadro? Ła!
Kurwa! <laughs> Husiek!
<laughs> Ja. A czy
Ty to zniszcz, a ja się zajmę śniegiem.
było nam potrzebne ten? Żelazo?
Tak.
Teraz?
No do wiadra.
Wow. No ale przecież nie mam kilofu, żeby zniszczyć.
No to Kinusia dojebało.
Dobra, no poradzimy sobie.
Ale diamentowo od razu musi być.
To po prostu wrzucimy, no...
Ja już mam ponad staka diament.
Czekaj, masz to żelazo, które tam miałaś.
No to daj mi.
No czekaj, mam węgielek. Masz węgielek?
Mam.
Wow. No dobra, ale co? Ale ty, no dobra, a zrobimy to wiadro i co?
Tam?
Tam do góry? A jak?
No. Winda wodna?
A jak?
Ty masz butona.
No mam, no i co?
No z tyłu masz za sobą butona.
No mam.
Zebrałeś go?
No mam, butona mam, ale co, jak windę wodną?
No to... Zbierasz stąd wodę i robisz windę wodną.
No. A że tutaj? Cyk, no dobra.
Nie, że tam. O, ja mam łuk.
Ja też. Ja nie mam.
<laughs> Już masz, bierz.
A! No.
Potrzebny do szczęścia.
Zrób wiadro, nabierz wody.
Masz.
No to zbieraj wodę.
Nie, zbieraj, bo ty jesteś chłopcem od wody.
Chłopca od wody.
Od wszystkiego. <laughs>
Dobra. O, jak się rozlało. Jak po...
Uwaga, bo płynę.
O.
To bywa niebezpieczne. Oho, powiem ci, że jest przejście i nic za nim.
Ale ja mam przycisk.
Chyba na dupie se go postawisz.
Dobra.
<laughs> No dobra. <laughs>
Wow.
Postaw jeszcze na tej naprzeciwko. Czyli musimy się wrócić. Tam to zostaw.
No i co? To co my tu mamy stegować?
Ty mi lepiej powiedz, jak my stąd mamy wrócić.
Tym lepiej, co mamy zrobić? Czy znowu któryś mechanizm nie działa?
Nawet mnie nie...
No.
Czemu my zawsze mamy takie szczęście, że mapka musi być...
O, działa.
No to klikaj.
Au.
Zobacz.
Tam nic nie ma.
<laughs> Wrzuć wiaderko.
No, no.
W tym pomieszczeniu nie wolno niszczyć piasku. O fuck! O, żółwia.
O, parkour.
A właśnie miałem powiedzieć, że mój skill poszedł do góry. No już i tak daleko doskakuję, jakby nie patrzeć.
No widzisz.
W porównaniu z tym, co było na naszym pierwszym escape'ie. Kurwa.
Oh, fuck. No, teraz będzie pół dnia męczenia się.
No.
No patrz.
Wiesz co, zanim to czy się tam męcz. Ja mu do lawy właśnie wpadła z naszym, kurwa, z ponad stakiem diamentów.
Fuck! Już byłem prawie u góry.
Prawie. Robi wielką różnicę.
No dokładnie. Nie niszcz tego bloku, no dobra.
Co to jest za tabliczka? Rozwal glina. Posadź drzewo, aby utworzyć przejście dalej. Husiek, ja tam bardzo ciekawe rzeczy.
Ale czekaj, bo ja tu jestem teges, no ten i co? O właśnie, ty jesteś tutaj, no to fajnie, zbieraj. Aha, posadź drzewo, no dobra, to tam trzeba na tym główienku posadzić drzewo.
Masz gdzie posadzić drzewo?
No tu. Bo tam trzeba przejść do kolejnego parkura. No ja czekam na ciebie.
Dobra, tepnij mnie.
Okej.
I tak przez te kaktusy nie przeskoczę i tak. Gdzie trzeba posadzić drzewo?
Tu na dole. Masz bone meala? No to tu na dole.
Mam. Czekaj, masz. Bo ja nie widzę tego twojego na dole.
No tu. Daj mi bone meal.
Aha! <laughs>
Ja. Posadź drzewa.
Great.
Fuuu. Fuck. O. Jestem na drzewie.
Husiek! No i co? Aha, i...
I co, od nowa? No bez jaj. Nie chce mi się.
Zobaczmy jeszcze, co to jest na dole.
O. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Hop, hop, hop. No dupa.
To jest skakanie nad lawą, ja tam na pewno nie będę skakać, to ci mogę powiedzieć od razu.
Wiesz co, ja na drzewie, jak dojdę na to drzewo zasrane, to tam ustawię set spawn. No kurwa mać. No jeszcze mi ktoś dzwoni. Poczekaj.
<laughs>
Fuck!
Czekam, czekam. No i Husio nas zostawił.
No w chuj! <laughs> Sobie poczekamy. Husiek!
No pierdolone kociorze!
Je... <laughs>
Kurwa! Kocia wiara, obystrołki zajebane. Kurwa.
Husiek!
No.
Bo ja gdzieś wlazłam, musisz mnie wypuścić.
Sorry, ale wiecie co, nie będę wam tego wycinał.
Ej, to dobrze, bo ja też nie mam zamiaru tego wycinać.
No co, stoję dwie babeczki w okularach prawie i od razu... Czy uważa pan, że to obecnie coś tam Bóg, coś tam, coś tam? A chuj ci w d***.
A chuj ci w krzyż, ja to nagrywam!
No dokładnie, będą mi przeszkadzać chyba kocią wiarą. Bez obrazu dla tych, co tam, nie wiem, są świadkami Jehowy czy coś, nie? Ale kurwa, denerwuję.
Kociuch, <laughs> ale wy kociuchem w dupę.
<laughs> Wkurza mnie takie coś. Wpierdalali się, wiesz, na chama.
No, ja się nikomu do chaty nie wpieprzam.
Dokładnie.
<laughs> Nie mówię mu, że Chrystus jest naszym Panem. Ty, Husiek, może zaczniemy, co?
No już właśnie wie.
Idę się przelecę po bloku, powiem sąsiadom, że Chrystus jest Panem.
<laughs> Powiedz, że jesteś ten. No, a dobra, dobra. A.
Kurwa, Husiek!
Dobra.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Skaczesz po kaktusie, skaczesz po kaktusie.
Kurde, jestem na drzewie, wiesz.
O. Ustaw się set spawn. I teraz ja cię proszę, ty przeskocz i mnie wypuść.
A gdzie ty jesteś?
<laughs> Za tymi drzwiami metalowymi.
<laughs> Widzę, czy machasz ręką.
Weszłam tam dołem i... No tam na dole w sumie mogłeś mnie dołem <laughs> wypuścić.
O ja...
Wypuść mnie dołem!
Czekaj.
Albo nie, dobra, to już będę mieć mniej do skakania. Gdzieś ty jest?
Obecnie na kaktusie.
<laughs> Okej.
O ja pierdzie. O! Fuck.
Wkurwiające, nie?
Nie tak bardzo jak te... Wiesz... Te dwie babki, które przed chwilą dzwoniły.
<laughs> To ale powiem ci, że mam aktualnie ładne, stabilne 30 FPS-ów. Jak się nie ruszam, to się nie zmienia, ani nie idzie w górę, ani nie idzie w dół. Jak miło.
O! A co to są łóżka? O, glina.
O, diamonty. Dobra, tutaj jest jakaś skrzynia. O, kurczak.
No to zbieraj, zbieraj i mnie wypuść.
O. Łóżka chyba dlatego, żeby zrobić checkpoint.
Tak, to zrób set spawna.
Cześć, Kina. To tam sieć. <laughs> Było coś tam w środku?
Very funny.
Dobra, zebrać.
Tak.
Aaaa! O, czekaj, bo tu jest jeszcze wyjście na dole.
Tak, nie wchodź tam!
A czemu?
Bo <laughs> tam się właśnie dochodzi na górę. A nie, dobra, już masz otwarte. Ty słuchaj, bo ja mam drabinki 3.
No. A czekaj, to mamy śnieg. Śnieg możemy niszczyć, nie? No.
No. Mi się wydaje, że tu trzeba iść górą. Ty, że ci ja będę z drabinek.
Czekaj, to była wełna? Nie, śnieg.
A to czekaj, wiesz co, to zrobimy tak. Ja się przelecę tutaj. To jest chyba jako checkpoint zrobione tak naprawdę.
Dobra, ja już jestem.
No ale...
Kur. Coś tam śnieży.
Nic mi nie śnieży. No i... Co on tu zrobi?
Przeskoczyć na tego kaktusa. Nie, ja jeszcze nie robię, mam swoje.
No chyba sobie... No, kto się tam... <laughs> Sorry. Kurwa, no!
Dobra.
A już byłam tam, prawie tam byłam.
Fu.
No w chuj.
Dobra, jestem. Spal się, nic innego nie zostało. Lol. To co, idziesz? Bo ja już jestem.
Chwila.
Czekam.
W sumie to tepnij mnie.
Czekaj, odpisz sobie na SMS.
Tepnij mnie!
Siedź tam na dole.
Ty, ale ja nie chcę skakać nad lawą, bo ja wszystko stracę, ja mam diamondy, ja to pierdolę.
<laughs> Ja też mam diamondy, 9 diamondów.
Husiek, ja mam staka i 16?
Dobra. <laughs>
Husiek, no chyba ty żartujesz. Ja tam nie wskakuję, pierdolę.
Wiesz co, ja chyba... No.
<laughs> Ile ty miałeś życia?
Cholera wie. O, what the fuck. Aha, dobra, spoko. O, moje diamenty moje, wow.
Ja mam wskoczyć w tą lawę, tak?
Tak, masz wskoczyć tą lawę.
Ja nie chcę.
Już, już. Oh yeah. Masz.
Dobra, idź w te drzwi, ja idę tędy. Po rozżarzonych Kurwy!
<laughs>
Się zajarałem.
Rozumiem, że otworzysz mnie tu.
No, otworzę, jak se skaczę w ogóle po tych węgierkach, bo to jest ten...
Slow stone.
No, jakoś tak. Czy soul sand?
O, slow sand chyba. Powalający piasek slow.
Nie wiem, w każdym choć razie... No już się jaram. Ja... Nie, to trzeba na hama.
<laughs> Idź na hama, nie krępuj się.
Wychodź.
Już.
O, dedłem. Dead body.
<laughs> Ale nie zdążyłam przejść.
Już, zaraz.
Husio. Husio.
No, wyłaź, a nie stoisz. No, ja.
<laughs>
A, po cały się...
Czekaj.
No, o, brawo, yeah.
Yeah.
Kina.
No, ja mam 3 drabinki.
A ja chcę... Aha, dobra.
Ale ja i tak się tu nie mam jak dostać. Ale czekaj, to jest śnieg.
Jak masz trzy drabinki, to tu masz. Dwie sobie postaw. Hello, gdzie ty jesteś? Hej, kina.
Ja rozwalam śnieg.
Co kurwa?
No śnieg rozwalam.
Czekaj. Trzeba zburzyć kamień, ale tylko ten jeden. No i co? Silverfish mi pewnie wyskoczy. O, wiedziałem, kurwa, wiedziałem. Skurczysyn.
Nie to, żebym się cieszyła zawsze jak walczysz. Ty, ale on się teraz kurwa rzuci na mnie.
Ale zobacz, co jest tutaj. Na tej tabliczce tam jest lawa i tam jest chyba coś jeszcze. Nie tu do mnie, tam.
To jest Silverfish, kurwa!
<laughs>
Nie, Husiek, zabieraj to! Czytaj se, czytaj se.
Czekaj, gdzie, co?
Tą tabliczkę tu.
A, wpadł, dupa mu się upiekła.
<laughs>
<laughs> To jest do zrobienia. Co? To mam zaskoczyć? Nie.
Ty, Husiek, tu jest falawa i ja się boję.
Nie. Kina. Bo jest takie coś.
No.
Kurwy. Ja pierdzie.
I tak musisz skoczyć w lawę.
Nie? Jak to?
Ale w tą lawę czy w tamtą lawę?
Nie no, w tamtej lawie tej na dole to nie ma szans, bo tam jest po prostu... No.
Dobra, czekaj. Ja mam aktualnie staka i 27 diamentów.
A, dobra. W tą lawę tutaj na tym.
No.
Na tym pagórku. Bo tu jest woda.
I tam na dole jest dalej lawa.
No spływamy.
Trzeba przyznać, że z Silverfishami fajnie wymyślił.
A! Jaram się.
Ja też.
To wypływaj, wypływaj. Mam super, mam dwa serduszka tylko, o dobra.
A może jakieś żarełko nie masz?
Zobacz.
Ty no to czekaj.
Nie, ale mam full żarełka. Idź za znakami. Kurwa, którymi? Chyba za tą wodą, tak? O, czekaj. Craft books. I jeżeli grasz na multi, to kliknij. Aha, to chyba, żebyśmy jeszcze mieliśmy sobie zrobić ten. Dobra, bierz ten i jazda.
Jazda, jazda, biała gwiazda. Sorry, złe skojarzenia. Choj. No ty mnie dzisiaj popchasz, to twoja dziewczyna mnie znienawidzi.
<laughs> Przyjedzie do Częstochowy, ci łebu pierdoli. <laughs> Ty, to był jakiś G. Ja tam się wracam.
To ty się wracaj, a ja rozwalam śnieg.
Aha, dobra. Tutaj dupa, nie możemy tego przejść.
Czego znowu nie możemy przejść?
No bo tam było coś, ale tam nic nie mogę.
Krajobraz jest tak epicki, że lepiej oglądać go rano. Działa nam spanie? Nie, nie działa nam spanie.
No dobra, to. Pipi stąd?
Zakaz niszczenia piasku, ochrona wydma.
Wydmy.
Husiek, ja tu stale naciśnij ten przycisk. <laughs> Ale zjebało.
Co zrobiłaś?
Nie, bo tu ten piasek miał leżeć. Bo on naciskał na płytkę naciskową.
Aha. Ale tutaj... O, coś się...
No Husiek, tepnij mnie do siebie, dobra?
Otwarło się tutaj, otwarło.
Tepnij mnie do siebie, please. <laughs> Ale może niekoniecznie za płot.
Dobra, idziemy. Witaj w Cubie. O, jak ja nie lubię Cuba.
Film zajebisty.
No.
Ale to jest śnieg.
Czekaj, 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 póki ja tutaj wejdę. Ja tu ustawię set spawn, bo tam jest woda i tam się pewnie podusimy jak kaczki.
<laughs> Nie, tylko nie woda, nie kina, nie lubi pływać w Minecrafcie. A ja się boję o te moje diamenty.
Czekaj, tu nie ma żadnej kieszeni wodnej, jest tutaj coś.
Masz kieszeń wodną?
No.
Jakżeś ty tu wlazł?
Tam jest kieszeń wodna.
<laughs> Gdzie jest kieszeń wodny?
O, czekaj, bo to jest na dół.
Czekaj, bo się uduszę zaraz znowu.
Bo. Ja pierdzielę szybciej, bo się tutaj...
Husiek, ja tu nie mam kieszeni wodnej.
Ja już zdycham powoli.
A tu jest kieszeń wodna.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, mam, dotarłem. Dotarłem do czegoś, mam tu skrzynię, obrazy. Im większy obraz, tym czym strzelasz, kiedy do...
O.
Co? Im większy obraz, tym czym strzelasz, kiedy do obrazów.
Husiek, gdzie ty jesteś?
Teraz masz okazję. Nie wiem, chłopie. Nie wiem, jak to tak troszkę. No tu jestem, kina. Hej, hello. Gdzie ty jesteś?
Nie widzę.
Widzisz mnie?
Ja pływam, zaraz się uduszę.
O, widzę cię. Dobra.
No kom...
Tepnąć cię tu?
Husiek, gdzie ty jesteś? No, bo ja nie wiem, gdzie mam płynąć. O. Czyli ogólnie strzelasz do obrazów, tak?
Tak, tylko nie wiem w jakim celu. O!
Chyba w takim. Skrzynka. Łopata i ten. Weźmiesz sobie wędkę i łopatkę, co? Wrzuć łopatę po odkopywaniu gliny.
Dobra. Świniobicie.
Zabij skinie, dostań steka.
Dobra.
I zapal go węglem, otworzą się drzwi.
Ale co?
Masz zabić świnię i mam przepalić stejka.
No czekaj, no świniobicie mamy tutaj, ale drzwi nam się żadne nie roztwarły. Masz wędkę?
Ty masz wędkę.
Nie mam.
Przecież jest tu w skrzynce.
Gdzie?
No tu jest skrzynka na górze, bierz ją.
A, no już wiem, co trzeba zrobić. Wędką trzeba pieprznąć ten.
A ja tu chyba piasek muszę rozkopać.
Nico. No, otwarłeś tutaj.
Są świnie? A ja się chyba wykopałam za daleko. Albo tu się miałam wykopać.
Glinę możemy niszczyć, nie?
Tak.
Dobra. No gdzie jest ta świnia?
Nie wiem, szukaj jej. Coś się otwarło.
A co ty robisz?
Kopię piasek?
Aha.
O.
Jak się okaże, że niepotrzebnie, to się lekko w kurwę, no?
<laughs> Czekaj. Możesz zabić max 3 świnie. No dobra, zabiję max 3 świnie, ale dajcie mi pierw te świnie. O, jest ten spawner świń.
Dobrze, wełny nie możemy niszczyć.
No, chyba nie.
No chyba jednak nie miałam tego rozkopywać. Jak ty żeś wlazł na świniobicie?
Wędką, chodź. Możemy zabić maksymalnie 3 świnie.
Ile już zabiłaś?
A nie jednej. <laughs> Masz miecz, zabiję. Nie mam.
A ty nie masz? To poszedłeś na świniobicie i...
Dobra. No.
Bez miecza?
Z łopatą.
Może rozkop to dalej.
Tam chyba już nic nie ma. <clears throat>
No i oczywiście musiałam zniszczyć mapę, bo mi się kurwa nie liczy. Dobra, nie, <laughs> ja stąd wychodzę, ja już tu zalałam pół pokoju.
To chodźmy w te drzwi.
No.
Czekaj, skrzynia.
Stań tu.
Węgielek.
Husiek, stań tu! <laughs>
Węgielek. Gdzie?
No pewnie, że tam, stań tu i naciśnij przycisk.
To czekaj, masz ten węgielek jak coś.
<laughs> Dobra.
Czekaj, dobra, nie ostajbali.
Jak? Bezpiecznie?
Czekaj. Ups, winda zepsuta, idź do szybu.
Dobra.
No chodź. Można spokojnie, śmiało skakać. <laughs> Jak ty fajnie leciałaś. O kurwa. Przyjaramy się tutaj troszkę. Zapal steaka.
Ja nie chcę.
Tutaj ustawię set spawn.
O w chuj.
To jest woda. Szybko, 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 szybko. Albo cofnij się.
Czekaj.
Zapal steaka. No to zapalę steaka. Oh no.
<laughs> Dawaj, mam miecza, będziemy na kurwę.
Dobra. Dead body.
Aha.
Czekaj, coś tu pisze. Nie niszcz tabliczek. No dobra.
Pozdrawiam wszystkich graczy i dziękuję za, mam nadzieję, miłą grę. Escape Explorer i jakieś pytania wyślij na e-mail, ale proszę nie spamować.
Dobra, Husiosław 64 plus 28.
Ja nie mam nic.
Ja mówię, żebyś to podliczył.
Licz.
Nie mam kalkulatora.
O kurde, kalkulatora. Czekaj.
64 plus 28 i po ile były slime bole?
Jaskinia. Po 125.
0,25? 8. I mam 9 slime boli.
Czekaj. To tam liczę sobie, to jeszcze popatrzę.
Ale ja nic nie liczę!
Czemu nie?
Bo ja liczyć nie umiem.
Ile tam mówiłaś?
9 slime boli.
No to mamy 2,25 za ten, za Slimeballa.
I mamy 28 i 64 tego. Diamentów.
No to mamy 94,25 punkta.
To i tak nieźle jak na 100 ileś.
No, na 106. Dobra, spadam tutaj.
No. Dobra, no to tak naprawdę komentujcie, subskrybuj.
Czekaj. Pozdrowienia dla CTSG, JJ Jokera, Magic, Starego Gnoma i dla Quasanta.
A ja nie dostałam pozdrowień, no nara.
Wielkie podziękowania dla Minecraft Polska. No fajnie. Okej, dobra. No i cóż. No chyba wszystko, nie?
No, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane i u mnie, i u Huśka.
Dokładnie.
Ja pozdrawiam. Trzymajcie się.
Na razie.